Zawsze zakochany Johnny Bravo po przerwie w Cartoon Network.
Muszkieterów spryt
Nagrania Cartoon Network przedstawiają jedyną w swoim rodzaju niepowtarzalną składankę największych hitów animaniaków na trzech płytach kompaktowych.
Nie złość się, każdy czyściec poznać chce. Raz, dwa, trzy
Do nabycia nigdzie i za żadne skarby świata!
Potwora strzeż się, strzeż.
Wszystkie hity usłyszycie w nowych odcinkach Animaniaków od przyszłego poniedziałku o 16:30.
When you're in love with a beautiful woman, it's hard. When you're in love with a beautiful woman, you know it's hard. Everybody wants her, everybody loves her, everybody wants to take your baby home. When you're in love with a beautiful woman, you watch your friends. When you're in love with a beautiful woman, it never ends. You know that it's crazy. You wanna trust her. Then somebody hangs up when you answer the phone. When you're in love with a beautiful woman, you're going alone.
Jedna ziemia, dwie półkule, trzy wymiary, cztery żywiołowe kanały. Discovery. Świat nowych odkryć i zagadek przeszłości. Tajemnice przyrody i najnowsze technologie, które tworzą przyszłość planety. Animal Planet. Jedyny kanał całkowicie poświęcony życiu zwierząt. Fascynujące zdjęcia i niesamowite historie o faunie świata. Travel, telewizja, która zabiera cię w podróż. Codziennie możesz odwiedzić egzotyczne miejsca i zaplanować swoje wakacje. National Geographic. Pasja poznania tego, co trudne do zdobycia i próba wytłumaczenia zjawisk, które zachwycają i przerażają ludzi. Cały świat tylko w Wizji TV.
Zawsze zakochany Johnny Bravo po przerwie w Cartoon Network. Zapraszamy na rodzinne potyczki. W naszym studio witamy dwie drużyny zawodników.
Drużyna A to znana już wszystkim rodzina Adamsów. Drużynę B witamy w rodzinnych potyczkach po raz pierwszy.
Oto rodzina Mony, jej mama i tata oraz oczywiście niepowtarzalna...
Wampirzyca Mona!
A oto pytanie, o której godzinie Cartoon Network wyświetla przygody dwóch niezwykłych rodzin? Czas minął, właściwa odpowiedź. Ich przygody będziecie mogli oglądać od przyszłego poniedziałku o 14:30.
Wizja TV. Zobacz to wszystko.
When you're in love with a beautiful woman, it's hard. When you're in love with a beautiful woman, you know it's hard. Everybody wants her, everybody loves her, everybody wants to take your baby home. When you're in love with a beautiful woman, you watch your friends. When you're in love with a beautiful woman, it never ends. You know that it's crazy. You wanna trust her. Then somebody hangs up when you answer the phone. When you're in love with a beautiful woman, you go it alone.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, your
Your love life's the old way. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you.
Spotkania z przyjaciółmi z Cartoon Cartoons codziennie o 9 i 17.
Oglądacie Zakochane Tunki w Cartoon Network. To już koniec naszego walentynkowego wieczoru w Cartoon Network. Pełen stylu, elegancki, wyrafinowany Jam Łasica.
Do roboty!
Wiadomość oficjalna. Najprzystojniejszy gwiazdor Cartoon Network jest szczupły, rudy i włochaty. Mimo że większość jego bliskich kuzynów zajęta jest polowaniem na drobne gryzonie, Łasica uwodzi piękne kobiety, ratuje świat i zmaga się z konkurencją w postaci niejakiego pawiana.
Jam Łasica.
To właśnie on! Spotkacie go od przyszłego poniedziałku o 18 w Cartoon Network.
Co to jest?
To mapa Dextera. On jest moim ulubionym tunkiem w Cartoon Network.
Aha.
Dexter jest zupełnie genialnym chłopcem. Ma takie ogromne laboratorium u siebie w pokoju.
A kto to jest?
To jego nieznośna siostra Didi. Ją lubią inne dzieci.
Ja ją lubię.
A to jest jeden z jego wynalazków. Dexter bardzo często się wścieka, ale tylko dlatego, że jest rudy. Aha, a to jest opiekunka, w której się Dexter kocha.
Jaka śliczna.
Tak, a to zostało z jednego eksperymentu, który mu nie wyszedł.
Uuu.
A o tym Dexter marzy cały czas.
Cały czas?
Tak, bo jemu się wydaje, że jest najmądrzejszy na świecie, ale tak naprawdę to nie jest taki mądry, bo inaczej laboratorium Dextera nie byłoby wcale takie śmieszne. Obejrzyjcie sobie Dextera, mojego ulubionego tunka w Cartoon Network. A kogo ty lubisz najbardziej?